Zapraszamy!
Listopad to miesiąc pamięci za zmarłych, którzy odeszli i nie ma ich już wśród nas. W tym miesiącu obchodzimy również święto odzyskania niepodległości przez Polskę.
W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, po stu dwudziestu trzech latach, Polska odzyskała niepodległość. Święto to obchodzone jest co roku jedenastego listopada. W tym roku obchodziliśmy już sto czwartą rocznicę.
Legiony to ofiarny stos, Legiony to żołnierska huta, Legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada.
Legiony są dal, piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi żrebce salutują, to za naszą Polskę idą. Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko, pukają, wołają, puść panienko, pukają, wołają, puść panienko.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam zaproszonych gości, panią naczelnik Wydziału Oświaty, panią Małgorzatę Wichę. Witam wszystkich nauczycieli, rodziców, no i was, drogie dzieci, na dzisiejszej uroczystości. Za nami, za nami wtorkowe występy, które trwały dosyć długo, ale wszystkim się podobało i jury wybrało te najciekawsze, najpiękniejsze, dlatego tutaj dzisiaj się spotykamy. Oczywiście wiemy wszyscy, że to nie były takie zwyczajne występy, bo są to prezentacje związane z Dniem Niepodległości, który przypada na jedenastego listopada. Pamiętamy wszyscy, że Polska po stu dwudziestu trzech latach odzyskała niepodległość i w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku tę niepodległość odzyskaliśmy. W związku z tym śpiewamy pieśni i zawdzięczamy tę naszą niepodległość ludziom, którzy walczyli często właśnie z pieśnią na ustach szli do walki. Dlatego z przejęciem, z dumą, ale też z radością na tej scenie prezentowaliście swoje utwory.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka zachodem wschód. Nasz przepych świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary, w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić. Ten święty prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos, bo Potrafią rzucić swój życia los za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Jest takie miejsce, taki kraj.
Nie noszą na pasów lecz szary i swój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota.
Bo za naszą Polskę idą. Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Pukają, wołają, puść panienko, pukają, wołają, puść panienko. O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie pytaj, beliniacy, otwieraj, nie pytaj, beliniacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty całe błonie, za nami piechoty całe błonie. Co to jest memoriał?
A memoriał to są zawody poświęcone pamięci jakiejś osoby. W naszym przypadku to jest nasz patron szkoły, czyli Jan Kusociński, medalista Mistrzostw Świata, olimpijczyk, który zginął z rąk, z rąk hitlerowców w okresie drugiej wojny światowej.
Kto wpadł na pomysł organizacji pierwszego memoriału?
No tak się zdarza, że akurat ja w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wróciłem z takich zawodów ogólnopolskich, dużego memoriału imienia Janusza Kusocińskiego, co są zawody przeznaczone dla najlepszych zawodników w lekkiej atletyce w Polsce. No i sobie tak pomyślałem, że warto by było zrobić, e, takie zawody, e, w naszej szkole.
Jakie będą konkurencje i ile ich będzie?
A zawsze na początku były to cztery konkurencje, podobnie jak teraz w trakcie trzydziestego memoriału, czyli to jest bieg na trzydzieści metrów, e, płaskie, brzydko mówiąc, a bieg na trzydzieści metrów przez płotki, skok w dal z miejsca oraz rzut piłką lekarską dwukilogramową lub trzykilogramową.
Który to będzie memoriał?
A, no, trzydziesty memoriał a, powinien być trzydziesty drugi, ale ponieważ zdarzyło się tak, że mieliśmy okres pandemii, więc te dwa lata jakby zostały utracone, więc mamy trzydziesty.
Czy od samego początku memoriał wyglądał tak samo, a jak nie, to jak?
O, wyglądał podobnie, jeżeli chodzi o konkurencję, natomiast y, inaczej to wyglądało, jeżeli chodzi o ilość osób startujących. Początkowe memoriały miały bardzo dużo, a, bardzo dużą ilość startujących uczniów i były, byli to uczniowie z wielu szkół e, poza naszą gminą nawet, a raz zdarzyło się nawet, że byli to uczniowie e, spoza naszego województwa. Więc e, jeżeli chodzi o, o to, co się dzieje na tym memoriale, to zawsze, tak jak wspomniałem, były to cztery konkurencje i na początku ten memoriał właściwie był rozgrywany pod egidą Uczniowskiego Klubu Sportowego Kusy we współpracy ze szkołą, natomiast ostatnie lata jest, są one organizowane przez szkołę.
Do widzenia.
Do widzenia i dziękuję.
Idziemy sobie.
Flagę państwową postaw!
We wszystkich dotychczasowych edycjach zawodów wystąpiło około trzynastu tysięcy uczestników. Wielu przyszłych mistrzów Polski, zwłaszcza w lekkiej atletyce, zaczynało swoją sportową karierę właśnie w Memoriale Kusocińskiego. Prawdopodobnie memoriał jest najstarszą imprezą środowiskową organizowaną przez szkołę w województwie.
Serdecznie witam posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Szymona Pogodę, jednego z mecenasów naszej uroczystości, przewodniczącego Rady Miasta, pana Józefa Pokładka wraz z radnymi, pierwszego zastępcę prezydenta miasta, panią Renatę Szewczyk, dyrektora Gminnego Zakładu Obsługi Szkół, panią Zenonę Słobodzian, przybyłych dyrektorów szkół podstawowych w Bolesławcu, dyrektora Szkoły Podstawowej numer dwa, panią Irenę Sikorę-Kołodyńską, dyrektora Szkoły Podstawowej numer cztery, panią Marię Subik. Witam mecenasów naszej uroczystości, pana Damiana Sawczaka z Football Academy, pana Norberta Stolickiego ze Szkoły Mistrzów Asy Rakiet.
Witam serdecznie przedstawicieli Rady Rodziców, panią Magdalenę Jankowską, wszystkich przybyłych rodziców. Witam nauczycieli, uczniów, młodych sportowców i wszystkich kibiców.
Cześć! Że w ogóle się nie przygotowywałem, ale miałem nadzieję, że zdobędę chociaż trzecie miejsce.
Czy trenowałeś na to? Na trzecie miejsce.
Można tak powiedzieć. Dobra, pa.